Dzień dobry. Nasz nocleg. Znaleziony po ciemku. Nie było to proste. <laughs> Nie, ale udało się. Stoimy na takiej drodze, która łączy jedną drogę asfaltową, która gdzieś tam biegnie, z drugą drogą asfaltową, która biegnie o tam przed tymi górkami, no tak z czterysta metrów stąd. Spało się rewelacyjnie, jeżeli chodzi o temperaturę, bo była taka akurat, ja nie wiem ile było, z osiemnaście stopni w nocy. No już zaczyna rosnąć. Myślę, że w ciągu dnia to będzie jak wczoraj. Było trzydzieści osiem. Trochę jak na księżycu my nocujemy. Już jest pół do siódmej, bo braliśmy prysznic poranny. Tam mamy łazienkę, butel, baniak z wodą, butelki. Może to nie jest super wygodne, ale super miłe teraz. Tam, nie wiem, pięćset metrów są domy, może sześćset. I słyszę, jak dziecko płacze. Strasznie niesie się dźwięk po tej no, nie, urodzajnej glebie to, to nie jest, bardziej po tej pustyni. Ojejku. Ogarnianie, śniadanie i w drogę. Plan napięty na dziś. Trzeba coś działać. Śniadanko żoneczka zrobiła. Ja trochę połaziłem i się zmęczyłem. Ech. No, jajko. Ja bardzo lubię. Żona też lubi. Nie ma córek, które mówią, że znowu jajko.
Natalia lubi.
Natalka lubi, ale ta młodsza nie lubi. Mamy to bardzo monotonne to śniadanie, ale bardzo nam smakuje.
Dobra.
No nie no, mamy w sumie ser troszkę innego rodzaju, mamy ten ajwar i mamy oliwki. Sprawdza się, nam bardzo smakuje. I jemy. Smacznego.
Ten ajwar, kochanie, mógł się zepsuć, to trzeba będzie go wyle, wyrzucić.
Ale na pewno się nie Jak się coś zepsuło, to ser.
<laughs> Nie zepsuł się. Żona o to zadba. To w sumie od wczoraj, od wieczora zjadła słoiczek tego, także.
Ty też coś jadłeś? Nie wiem.
Ser. Ja ser, tak. Uwielbiam ser. Choć ten akurat jest trochę gorszy od tego poprzedniego. Zebrani.
Słuchaj.
No świeci, słońce świeci. Zebrani, gotowi do wyjazdu. Ech, jedziemy. Śmiałem się, że tutaj chyba kamienie sadzą. Nie wiem, czy sadzą, ale przyjechał traktor z taką maszyną do zbierania kamieni. Zbiera. No nie widać tego, ale, ale tam jest traktor.
Na trawie nie wysypać.
Tam jest traktor. Ma taką prasę. <laughs> I te kamienie na kupeczki i zbiera. Jedziemy. Odjechaliśmy jakieś dwa kilometry od miejsca naszego biwaku i idziemy do starych kamieniołomów. Tutaj,
Nie wiem, czy to kamieniołomy, czy domy jakieś.
tutaj mieliśmy zamiar spać wczoraj, tylko że droga się kończy na podwórku i no i, <laughs> i jednak nie spaliśmy. Wow.
Myślę, że to było wejście i to, to, to jest takie wy... odrapane. To było wszędzie zwalone.
Może to jest i prehistoryczne jakieś skalne miasto, nie wiemy, ale to jest archeologiczny obiekt jakiś. Wygląda to dziwnie. I tak, i jak mówi żonka, jest to na liście zabytków. <laughs> Wow. Przedziwne to jest. Fajne, ja twierdzę, że to był kamieniołom. <laughs> Ale no to idealny, kochani, kamieniołom do pobierania tego kamienia do budowy.
Nie.
Choćby. Choć tu nie ma twierdzy dużej chyba.
Nie, to nie był kamieniołom.
<laughs> Niezłe to jest. Nie wiem, czy chodzenie tu jest bezpieczne, ale jest to naprawdę niezłe. Takich grot czy czegoś to ja jeszcze nie widziałem.
Trzeba doszukać, co to jest.
Moim zdaniem na pewno nie kamieniołom.
Kamieniołom, nie kamieniołom. Wielkie to jest jak sto dwa. Nie mam tu skali, ale o tamte tam, takie te malutkie oto wielkości paznokcia, to jest wielkości człowieka. Niezłe. Niezłe to jest. <laughs> Jedziemy do Harran, domków uli. I dyskusje z żonką trwają.
Chyba że ta pierwsza warstwa jest zła i nie biorą, no to biorą tylko dolną, a do górnej nie zdejmują, bo za drogo.
Tak, ale ja się skłaniam, że to był kamieniołom. Żonka mówi, że może kamieniołom, ale nie tylko. Na pewno coś więcej to musiało być. <laughs> Musimy przeczytać, będziemy wiedzieć. Polecamy. <clears throat> Wrażenie to robi niesamowite. Super. Jesteśmy w Harran, mieście domków uli. No, super. Wygląda to naprawdę nieźle. <laughs> Błoto i słoma. Chyba wyjątkowo nietrwałe, ale... Chyba że to są kamyki, o tak jak tutaj, kamienie. No i tak spojone błotem i smołą. Przedziwne miejsce. Chyba mieszkają w tych domkach. Nie we wszystkich, ale w sporej ilości mieszkają. Y Jesteśmy w wiosce Harran. Jesteśmy w domu rodzinnym pewnego pana, który powiedział, że można wejść, można obejrzeć, nie ma problemu. Napiwek jak chcemy, możemy dać. Y To jest domek Harran. Ty, no bardzo ładny ten domek, mi się podoba. <laughs> Trochę tak napstrokacone chyba pod turystów, mam wrażenie. Ale, ale te drewniane elementy ja widziałem kupcy tam w tych domkach.
Tak, no.
Jakiś
Ładnie tu jest, jest i łazienka.
Jest kibel zrobiony taki na narciarach, ja lubię.
<laughs> Jest kibel, to połączenie <laughs> tradycji z nowoczesnością. <laughs> Jesteśmy w domku. Tak? Tu jest szafa chyba, garderoba.
Tak, tu jest sypialnia.
A sufit jest tak do czubeczka z kamyków składany. To się taki rodzaj sklepienia to jest.
No tak, nad, nad każdym pokojem jest ten sufit taki, nad każdym pomieszczeniem, nie? W domu. I to jest połączone.
Domy dziadka pana, który nas zachęcił do oglądnięcia.
No to tylko biznes, no to tam sprzedaje herbaty, kawy, no nie.
No tak, no to zaraz tu już nie mieszka w tym, choć w niektórych jeszcze mieszkają.
Tak. Nie mieszka. Mieszkają, no. Ale powiem ci, że tutaj to jest wygodne, bo to jest chłodne. Tam piec, no, tam piec był.
Ło, to tam się ciągnie dalej.
O ty, jaki tam salon.
Ech, idziemy tam zobaczyć, tylko ja muszę coś zdjęcie zrobić.
Kuchnia większa od naszego domu Mysłowickiego trzy razy.
Ja, ja myślałem, że jeden, jeden ul to jeden domek. Nie, jeden ul to jeden pokój. I tak to, tak to działa.
Jedno pomieszczenie, nie?
Tam jest kuchnia, a tu nie wiem co jest.
A tu nawet jest dwa ule, jedno pomieszczenie. Tu też dwa ule, jedno pomieszczenie. Bo jest takie, o wiesz, jedna sypialnia, druga. O tu, tu jest.
Tu to jest pokój dziecięcy z krainą zabaw. Nie, tu chyba spiżarka tu jest. Tu jest chyba spiżarka.
Z drugiej strony jest.
No jest tu tak chłodno w tym domku.
No główne wejście do tego to było, było chyba tu.
Chyba tak.
Tu się wchodziło i jest takie, o tamta kuchnia i ten, na pewno.
O, jest to wielkie, jest to dom jednorodzinny parterowy o powierzchni sto osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe. Albo dwieście czterdzieści, licząc po obrysie podłogi. Jak tam? Fajny ten domek?
Bardzo mi się podoba.
Mogłabyś w nim mieszkać?
No.
<laughs> No nie wiem, czy bym chciał w nim mieszkać, ale jest bardzo fajny. Ten domek bardzo nam się podobał, zrobił na nas wrażenie.
Tam.
Wiemy, że jest taki prze-, <laughs> przezdobiony chyba pod turystów, ale, ale w sumie bardzo fajny. Chyba się zmywamy, nie?
No.
Opuściliśmy domki ule i za radą pana, y, chyba właściciela tych domków, pojechaliśmy do Suajsehri. To jest około czterdzieści kilometrów na wschód. No, przyjechaliśmy. Są tu ruiny. Idziemy je zobaczyć. To jakieś ruiny dawnego miasta.
No wielkie to miasto było.
No jest to zachowane zdecydowanie lepiej niż Hattusa. Ale nie wiemy też, co to jest za cudo. Może nie przystosowane w ogóle pod turystykę, no ale w sumie każdemu podróżnikowi zależy na tym, aby nie odkrywać, aby odkrywać skażone niekomercyjne miejsca. To chyba w takim jesteśmy. Nie zostało tak super dużo z tych, z tego miasta, ale, ale trochę zostało.
Ale sporo zostało.
Bloki, z którego jest zbudowane, są naprawdę wielkie. To nie takie kamyczki drobine.
Ale zobacz, jak fajnie drzwi zrobione.
Na szczycie to nie ma nic, znaczy gruzowisko i kamienie.
Nie ma.
No wiesz, no nie wchodzimy do tych podziemnych.
Ale jest kilka, no ja wlazłam do...
A, ty weszłaś. Jak to Agnieszka powiedziała, może się okaże, że to jest starsze od Gobekli, Gobekli Tepe. No chyba nie. <laughs> Ale dziwnym trafem nikt tu nic nie zabezpiecza, odkopuje. Nie wiem. I jesteśmy. Gobekli Tepe. W najstarszym na ziemi znanym miejscu kultu. Odkopane chyba nie za dawno. Czy to jest ciekawe? Jeżeli chodzi o ideę i historię, to na pewno. A czy to naprawdę robi wrażenie, to się przekonamy. Chciałem to koniecznie być. Żonka to nie wiem. Chciałaś to być, kochanie?
Chciałam, no.
Też chciała być, tak. Zaczęliśmy trochę nietypowo, bo no toalety to typowo. Ale od y, centrum wystawowego, czyli od muzeum. Może akurat dowiemy się co i jak, a potem, a potem pójdziemy na ruiny. dziewięćdziesiąty piąty, chyba początek Gobekli Tepe. Znaczy <laughs> zamieszania związanego z odkrywkami tutaj.
A tu jest kino.
To tu jest lepsze, bo przynajmniej pokazują, co jest. Ale też pokazują, jak ludzi to transportowali, a oni gówno wiedzą, jak to co było.
Ktoś miał czas, a my nie mamy, bo musimy zwiedzać. To może, to może tam sobie obejrzeć film.
Nie, ten film był okej, ale ta animacja to była, mi się nie podobała.
No film był okej, o tym, jak budowali Gobekli Tepe.
Film tak.
Ciągnęli na tych patyczkach tymi tam ludźmi. Ale my no nie obejrzeliśmy go tylko chwilę trochę, ale zawsze coś. Przepraszam, ale tak słońce świeci, że po tej sali kinowej nie jestem w stanie patrzeć na oczy. I muszę je mieć zamknięte. Na wykopaliska. Trochę teorii już mamy. Wiem, i to mnie zaskoczyło, że tego, tych obiektów Gobekli Tepe tutaj policzyłem chyba dziesięć czy jedenaście, także jest ich pod dostatkiem. W okolicy tutaj, nie wiem, w promieniu stu kilometrów. Jest to obiekt wpisany na listę UNESCO. Nie jakaś popierdółka. No. Także tych wiosek, miast, nie wiem jak to nazwać, jest kilkanaście w okolicy. A to jest najbardziej znane. I nie wiem, czy odkopiemy coś tego Gobekli, czy nie.
Możesz kopać.
<laughs> Jak mam pozwolenie od żony, mogę kopać, to będę kopał. Idziemy. O, to się samo zamyka.
Ty siadaj tam na tym pierwszym. Siadaj tam.
Żona sama powiedziała, że nie mam z nią siedzieć sam. Dobra, siadam. Dobrze, że był ten autobus. Podwiózł nas jakiś kilometr, półtorej, ale po, po terenie takim, przez jaki jeździmy przez ostatnie dwa dni, czyli nic. Pagórki, sucho i kamienie. A teraz idziemy obejrzeć właściwe <laughs> rzeczy do obejrzenia.
Słońce mocno daje. Żona mówi, że wymięka, zakłada okulary przeciwsłoneczne. Ja nie wymiękłem. <laughs>
Zaraz założę chyba tą chustę na meczet.
Ja sobie, <laughs> ja sobie nie wziąłem. To teraz choćbym chciał, to nie wymiękam. Jesteśmy chyba pod głównym wykopaliskiem.
No to te kręgi, nie?
No, tak to wygląda.
No tak, no to ma być dwa rzędy kręgów.
Tak.
Ale widzisz, jesteśmy w tym, a to taki był kwiat.
No reszta jest nieodkopana chyba.
No ale nieodkopane? Bo tu pokazują, jakby były. Jakby je mieli, tu jesteśmy w tym, a...
Może coś nie wiem, czy na kamerze widać, ale jesteśmy w kręgu A, a jest jeszcze B, C, D, E i F. A jest wcale nie największy, jest taki średni. Idziemy dalej. Mi się podoba.
Obchodzimy naokoło?
Tak. Troszkę się wyjaśniło te pięć czy sześć kręgów. To wszystkie są zawarte w obrębie tego namiotu. No to już wiemy. Jeden, drugi. No, gdyby je policzyć, to pewno ich tyle jest. Nie widać tego oczywiście na kamerze, ale bardzo mi się podobają te rzeźby na tych, na tych słupach. Fajne są. Powoli odkopują. Żonka mówi, mogliśmy tu przyjechać za dziesięć lat, to byśmy to zobaczyli z bliska i więcej. Może jeszcze przyjedziemy. Oni odkopują, dokonują swoich odkryć, a ja odkryłem, że głównym przewodem, <laughs> przewodem, głównym elementem przewodnim w tych wykopaliskach jest wizerunek myszojelenia. Myszo, jeleń, ma cienkie nóżki. I widzę go tu na co drugim słupie. Jesteśmy na szczycie kompleksu. Myślę sobie kupki kamieni. To ona mówi, nie, tu był cmentarz. Faktycznie. Tu był cmentarz. I są groby kamienne. Cmentarz był na samej górze. To miejsce ładne. W ogóle to Gobekli Tepe jest w bardzo ładnym, widokowym miejscu położone. Coś widać. Jesteśmy tu, a tego typu budowli było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć. No, czy jedenaście.
Część odkopana jest ładna, pod jednym dachem. No ale tu jest dużo więcej tych kręgów.
No co ty?
Są nieodkopane. Tak wyglądają prace wstępne. Nic ciekawego. O, podzielony na kwadraty teren. Matko, najstarsze na ziemi znane miejsce zamieszkane przez ludzi i miejsce kultu.
Nie no, ładne to było, podobało mi się, ale myślałam, że to jest dziesięć razy większe. Myślałam, że będzie takich tu dwadzieścia.
Mogli to kosmici zbudować. Nie no, nie.
Nie no ładne, bardzo ładne, tylko że myślałam, że tu tego jest dużo tu.
Myślałem, że te kręgi są większe. Ja przynajmniej, że mają tak po pięćdziesiąt metrów przynajmniej.
No to też ja tak myślałam.
I jest odkopanych z pięć, a jest jeszcze kilkanaście nieodkopanych.
No to akurat na pewno tak jest, ale jest tylko jeden odkopany.
A jest, no, właściwy taki obiekt ma około pięćdziesiąt metrów i tam jest pięć kręgów. One są malutkie. Ale ładnie zdobione mają słupy, to trzeba przyznać. Nie było źle. Podeszliśmy i bus podjechał. No piechotą to by trzeba było, a ja nie wiem, z dziesięć piętnaście minut tak z kilometr trzysta jest. Na oko. Na oko z mapy. Opuszczamy Gobekli Tepe. Mi się podobało. Szkoda, że
Mi się też podobało, ale myślałam, że to jest pięć razy większe.
tak, szkoda, że tak mało jest odkopane. To nam się nie podobało, ale samo miejsce, no. Tak. Zamieszanie na maksa. Opuściliśmy Gobekli Tepe, jedziemy. Przejechaliśmy może pięćdziesiąt kilometrów. Szybko, bo chyba i tak nie zdążymy na, na Nemrut, ale, ale jedziemy. Było tankowanie. Paliwo jedno z tańszych. sześć sześćdziesiąt cztery, czyli trzy złote. trzy złote równo. Dobra cena. Nalaliśmy wody u pana, bo pan był miły. Kupiliśmy sobie bombonierkę czekoladek. Znaczy słodyczy tureckich. Zrobiliśmy zakupy na szybko w sklepie tutaj po drodze w mieście. Tylko że nic nie zjedliśmy. Jest bar, ale nie ma żywego ducha i nie ma nic nawet no, na obrazkach, co można zjeść. No to co zamówię jak? Mięso mielone na patyku, bo takie widziałem. No. Zawracamy kawałek. Jest takie miasto, ma z trzy kilometry. I może coś, jakiś bar będzie, to zjemy. A jak nie, to jedziemy dalej, bo głodni jesteśmy. Jest godzina już trzecia pięć. Jedziemy, nie?
No.
Byliśmy w tym sklepie. B I M. Myśleliśmy, że będzie jakiś lepszy, ale tu na tym wschodzie te wszystkie sklepy wyglądają po prostu źle i kiepski wybór towarów jest.
No ten wczoraj co byliśmy tu usług.
No sok. No narzekaliśmy wczoraj na sklep, ale się okazuje, że był jeszcze dość do, jeden z lepszych sklepów. Hmm. Parówki dla mnie, bo kiełbasy wyglądały gorzej niż parówki. Sos dla żony i ser.
Nasz standard. Parówki nie takie złe. Nawet okej. Nie ma niestety teraz tu tych knajp po drodze, a wszystko jak jest, to jest puste. Siedzą, kilku chłopów siedzi, ale na zewnątrz i gadają. A wszystko puste. Chyba jest, <clears throat> chyba teraz taka pora jest też, jest godzina po trzeciej i chyba nie jest pora na jedzenie. Jem, bo jedziemy zaraz. Trochę jechaliśmy i zostało nam jeszcze do góry Nemrut, Nemrut Dagi, dwadzieścia jeden kilometrów. Albo dwadzieścia dwa, nie wiem. Coś koło tego. Taki wypłaszczony szczyt góry. No, same głazy tu były. Ale świeżo, nie wiem, może z pół roku temu, albo i może niedawno. W ogóle zrobiona jest droga. Tam jest zbiornik z wodą, chyba taki ciśnieniowy, no ciśnieniowy, taki zbiornik zasilająca, bo poniżej jest miasteczko, wioska, jak to nazwać, to nazwać. A my tu zostajemy. Teren utwardzony, fajny. Podoba nam się. Rozpoczynamy wieczór. Dzień był fajny, to i mam nadzieję, że wieczór będzie fajny. Nie jest nam dane zażyć spokoju, bo <laughs> przed chwilą był u nas Turek, przyjechał na motorku chyba sprawdzić, co my tu robimy. Zapytał się, czy na Nemrut, ja mówię, tak, tylko się prześpimy. Dobra, okej, okej, nie ma problemu. A idzie teraz, <laughs> teraz idzie pan z kozami. Barany czy kozy? Nie, no to są kozy. Takie dziwne kolory mamy, takie pomarańczowe kolory na niebie. <laughs> Ale ich jest dużo. <laughs>
Stanęliśmy na drodze.
No.
Hello?
Hello, cześć.
Dalej.
No właśnie, tutaj, <coughs> tutaj te kozy to wypasają tacy młodzi, gniewni chłopcy. U nas tacy jeżdżą w B M W-cach.
No taki. On tam miał pewno dwadzieścia trzy.
Nie, no normalnie wygląda z dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć lat może.
No.
Rano wypasały kozy tam w tych strefach pól bawełnianych dzieci.
Dzieci. Bo ci starsi wszyscy zbierali bawełnę.
Dzieci zbierali starsze bawełnę, młodsze pasły kozy i barany.
No.
Do szkoły nie wiem, kto chodził. Po wsiach dużo dzieci do szkół nie chodzi chyba. Teraz jest okres zbiorów i okres robót w polu, więc Chyba ci lepiej sytuowani chodzą do szkół, a te biedne dzieci z domów biednych pracują na polu i pasą kozy. Co zrobić? No nie wiem, już myślałem, czy nie ma jakichś wakacji, bo, bo tyle tych dzieci było w tych wioskach po prostu zatrudnionych do robót. A chyba tak nie jest. Chyba po prostu pracują. Szkoła potem. Przyjdzie czas na szkołę potem. Tak pomarańczowo się zrobiło jakoś. Ładnie. Chyba lunie deszczem w nocy, nie wiem, zobaczymy.
Chyba lunie deszczem, bo w ogóle wiatru zero. Wiatru zero i chmury takie są różne, dziwne. Dwukolorowe i nie tylko.
Wjeżdżamy w góry, może padać. Mam nadzieję, że nie będzie, ale że jutro nie będzie padać.
Nie, no mam nadzieję, że nie da.
A, a potem będziemy wyjechać w stronę Morza Śródziemnego, do którego mamy tak z trzysta kilometrów, może stąd niedaleko.
O właśnie, ja chciałam prognoz. No ale mogłoby nie padać.
No ale lepiej niech nie pada. Te trzydzieści osiem czy tam trzydzieści pięć stopni, jak było, dzisiaj było trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, to bardzo nam się podoba.
Jest okej, niech będzie. No ma padać jutro.
Tu ma padać?
Jutro jest piątek? Jaki jest jutro dzień tygodnia?
Czwartek.
To nie, w piątek ma padać. Na rince.
No, no właśnie, w piątek, tak?
Na rince, nie wiem, co to jest na rince.
Mam nadzieję, że na razie stąd w piątek to my odjedziemy i nad morzem nie będzie padać. Ciepło jest teraz, teraz jest pięknie, bo jest no trzydzieści kilka stopni, jest super pogoda.